A. Ała. Gdzie ja jestem? O, w co ja jestem ubrana? O matko, ale mi się kręci w głowie. Chyba to jakiś las. Nigdy, wie, nigdy wcześniej nie byłam w takim miejscu. O Jezu, kim ty jesteś? Nic ci się nie stało? E, nie. Kim ty jesteś? Ja jestem Luna i podobnie jak ty, nie wiem, skąd się tu wzięłam. A, ała. O, ja jestem Josh. Miło mi cię poznać, Josh. Również Luna. Hmm, to co robimy, bo jesteśmy na jakimś pustkowiu. Obydwoje nie wiemy, skąd się tu wzięliśmy. I to jest trochę bardzo dziwne. Hmm, skąd ja mam wiedzieć, co robimy? Hmm, wiem. Na programach przyrodniczych nieraz pokazywali, że trzeba znaleźć najwyższy punkt i wspiąć się na niego. I najlepiej, jak się już ściemnia, z- zrobić sobie tam obowiąz- obozowisko. Znaczy obozowisko, no wiesz, my mamy tylko do dyspozycji liście. Mm, no i trzeba tam przespać noc. No, no wiem, ale to jest trochę dziwne, gdzie jest mój dom? No, a gdzie jest mój dom? No tak. Dobra, to czas zbierać się w drogę. O, okej. Ej, chodź tam, tam jest jakieś duże drzewo. No okej, to chodź. Uff, nareszcie dotarliśmy. No tak. Wypadałoby się teraz tutaj jakoś na to drzewo wspiąć. Tylko jak? Nie, nie wiem. No bo w sumie jest trochę bardzo wysokie. Wiesz co, mam pomysł. Pójdźmy sobie może gdzie indziej. Seri- na serio, wiesz, jak mnie nogi bolą. Domyślam się, ale nie marudź. A, tym razem ja wybieram punkt. No okej, to wybieraj. Em, to może chodźmy tam. Tam widzę jeszcze jakieś drzewko. No okej, tylko że to trochę daleko. Chcesz przeżyć, czy wolisz, żeby ci zjadły jakieś potwory naziemne? Zresztą nie wiemy, gdzie my jesteśmy. Nie wiemy. Dobra, chodź.
Okej, jesteśmy na miejscu. Uff, nigdzie więcej się nie ruszam. No dobra, trochę to drzewko kujące, ale powinniśmy na to wejść. Dobra, postaram się tam wejść. Nie wiesz co, może ja pierwszy wejdę. Jesteś pewien? No. Au. Ała. Ała. O Boże, nic ci się nie stało? Nie, nie, już wychodzę. Ci pomogę. Nie, nie, już, już, już wychodzę. Daję radę. O tak. Okej, wydostałem się stamtąd. No dobra, to chodźmy na tamto drzewo. No, okej. Okej, jakoś się wspięłam. Ach, nie wiem, czy dam radę wyżej, ale się postaram. Dobra, ja wyżej nie idę. O matko! Ej, wiesz co, może już połóżmy się spać, bo zaczyna się powoli robić ciemno. Jakbyś nie zauważył, ja już zaczynam spać. No okej, to ja jeszcze się położę. Dobranoc. Dobranoc. O, gdzie jest Josh? Może zejdę na dół go poszukać. Okej, gdzie on mógł poleść? Mieliśmy się trzymać razem. Au. Ała! Nic ci nie jest? Nie. Gdzie ty polazłeś? No ogólnie byłem sobie, no, na spacerku, rozejrzeć się po okolicy. Aha, więcej tak daleko nie idź. Szukałam cię. No, domyślam się, bo zeszłaś z drzewa. Dobra, musimy gdzieś pójść, poszukać może czegoś do jedzenia. Wydaje mi się, że to dobry pomysł. Okej, no to chodźmy. To wiesz co, skoro już tu utknęliśmy, to może poznajmy się lepiej. Całkiem spoko pomysł. To może najpierw ja. Jestem Josh Brown, no ogólnie chuligan szkolny. Mm, kartkówki, sprawdziany. No i nie wiem, co więcej powiedzieć. Hmm, Luna Picture. No, podobnie do ciebie, tylko że ja nie jestem chuliganką. No, ogólnie... No nie wiem, sprawdziany, kartkówki. No i takie normalne życie. Może powiesz mi, co lubisz? Hmm. No, lubię owoce, lubię warzywa. Ogólnie lubię wszystko. Lubię grać na telefonie. Nie, telefon! Nie mam mojego telefonu. Serio, dopiero teraz zobaczyłaś. No, no tak, wcześniej nie, nie zwracałam na to uwagi. Dobra, może dalej chodźmy po prostu.
Może masz rację.